Witam wszystkich bardzo serdecznie, Julia Przeździęk, T V Reklama. Znajdujemy się na Gromdzie Siódemce, a wraz ze mną jest Tomasz Zadyma Gromadzki. Witaj.
A, no ładnie wypowiedziałaś, dziękuję, już wiesz.
No już wiem, no, powiedziałeś, jak mam przedstawić, to już wiem.
No, dobrze, dobrze. No nie, no żartuję oczywiście, oczywiście wiem, dużo nazwisk, dużo osób i wiem. Spamiętać ciężko każdego. Gratulacje.
Dokładnie. E, słuchaj, jak ty się dzisiaj czujesz e, tutaj na tej Gromdzie?
No czuję, no czuję, no wolałbym walczyć chyba, ale może jeszcze nie dzisiaj.
Jak się czujesz jako widz?
Lubię oglądać Gromdę, cieszę się, że tutaj jestem. E, fajnie się to ogląda, zwłaszcza jak człowiek wie, jak wygląda to e, będąc tam, nie? W środku, e, w tym ringu. Mm, to czasami też jest dobrze myśleć, że to nie dzisiaj muszę tak się wysilać ja, e, ale, ale no ja ogólnie uwielbiam przyjeżdżać na Gromdę, chyba byłem na każdej, może oprócz nie, na jednej nie byłem, no.
A powiedz mi, kogo walka tutaj dzisiaj ciebie interesuje najbardziej?
No chyba finał turnieju, no myślę, że, że Hunter wygra, zresztą teraz się przywitał ze mną właśnie po zwycięskim szybko pojedynku.
To był bardzo szybki pojedynek.
No tak, pierwsze pojedynki tak są, weryfikują szybko tych zawodników, którzy tam znaleźli się nie do końca z powołania, może nie z przypadku, ale wiadomo. A no finał, no finał, no kurczę, wielki Maximus, tak.
Maximus czy Balboa w takim razie?
I Balboa, który według mnie wygra. A już tak, sam jestem malutki, mam wielkich tych zawodników. A myślę, że on też taki mniejszy i że tak pokona to Goliata, nie? Jak to się mówi. No, myślę, że on.
Czyli stawiasz na niego, dobra. A dlaczego ty tutaj dzisiaj nie występujesz?
A, no bo właśnie, długa historia.
No to słuchaj, możesz mi streścić, dawaj, leć.
No dobra, bo po finale z Wasylem e, miałem złamane kości, e, ręki i miałem druty i rekonwalescencję przechodzę.
Ale to było na szóst- to było na jakiej?
Piąt.
Na piątce. To już, to, to, to już trochę trwa.
A może szóstka?
No szóstka była chyba we wrześniu.
To nie, to sorry, szóstka, a no już <laughs> łeb rozbity. Nie, nie, nieważne dla mnie jaki numer, ja tu walczę i tyle. Nawet nieraz rodzina się mnie pyta, gdzie walczysz? A dwa dni do walki. Ja mówię, nie wiem, a to były na przykład turnieje jeszcze tam bokserskie, gdzie każdy się gdzieś indziej odbywał, nie? Dla mnie jest ważne tylko e, data, że się wstrzelić, gdzie na przykład wtedy jeszcze było z wagą, z formą, a gdzie i o której i w ogóle to mnie nie interesuje, numeracja.
To już nieistotne.
No nie, no pewnie, że nie, ja mam się skupić na jednym, na walce, a nie tam na jakichś tam numerkach.
Czyli ważne po prostu, żeby walczyć, ale widzę, że już ręce masz sprawne, chyba wszystko w porządku.
No, jeszcze troszeczkę tam jakaś, e, nie do końca, no wygląda normalnie, poskładana jest, ale gdzieś tam pobolewa przy niektórych ruchach, e, no więc jeszcze cieszę się, że jestem praworęczny. <laughs> You know what I mean. <laughs>
Dobra, a w takim razie kiedy wrócisz do treningów? Czy już to wiesz?
Znaczy ja bym mógł już biegać i jakieś rzeczy robić, a mi się nie chce na razie. Nie chce mi się, długo trenowałem.
A kiedy ci się zachce?
Ciężkie pytanie. Chociaż tak psychicznie się może zmuszę na początku po chyba nowym roku, a jak już człowiek tak tydzień trenuje, to już organizm jak już wejdzie w rytm na obroty, e, jeszcze jakby jakiś termin walki był zapowiedziany, to, to już na pewno zacznę trenować.
Okej, czyli widzisz siebie na ósemce czy, czy bardziej na dziewiątce?
Optymistka, <laughs> optymistka widzę.
Dawaj, no tutaj jakoś musisz, wiesz.
No nie, nie, nie wiem jeszcze, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Jeszcze nie wiesz. No dobra, czyli w tym roku totalnie już nie będzie, że...
No jest, wiesz, no jest dziesiątego grudnia, nie?
No jest jeszcze miesiąc!
No nie, no, kurczę, nie trenowałem trzy miesiące, miesiąc, nie, nie ma miesiąc, dwa, dwa, trzy tygodnie. No ale nie, no, dajcie dychnąć.
No dobra, a pracujesz?
Pracuję, robię jakieś różne imprezy mikołajkowe też charytatywnie, e, mam rodzinę, e, zasmucę cię, mam żonę. <laughs>
Zasmucę cię, ty jaki pewny siebie. Nie no, jesteś ode mnie niższy, więc wiesz.
Cwaniaczek. A wszystkie tak mówiły, każda moja była dziewczyna wyższa i żona też.
Żona też jest wyższa?
No, to moim wzroście, jak ubierzesz szpilki, to już w ogóle. A ty masz wysokie buty, więc...
No tak, prawda. A czemu ty masz takie niskie buty, skoro jesteś niższy?
Tadam! Bo to mój urok Tomaszka taki. <laughs> Cały ja!
Urok Tomasz. No ładnie, Tomaszku, czyli tego się nie spodziewałam.
Tego się nie spodziewałaś, no. No nie, no widzisz, zaskakuję jeszcze dodatkowo.
Zaskakujesz, dokładnie. No dobra, e, walka na gołe pięści, a interesują cię może walki jakieś typowe w innych federacjach, na przykład M M A?
E, ja ogólnie walczyłem już też w M M A, walczyłem w siedmiu dyscyplinach, też w formułach, formułach e, gołe pięści to jest ósma. E,
A to ja trochę nie w temacie, trochę bardzo.
no, ja widzę, że od początku trochę nie w temacie, ale nic nie szkodzi.
No ale widzisz, no jakoś się rozmowa toczy, nie?
Dobrze to pociągnęłaś, tak jest, no. Udało ci się, jesteś profesjonalistką, widać, umiesz, umiesz tak prowadzić, żeby wyszło, że umiesz.
Żeby nie było, że nic nie wiem.
<laughs> Że wiem, że nic nie wiem.
Wiem, że nic nie wiem, dokładnie.
Dobrze. Nie, no dobrze było, fajny, fajny wywiad.
No dobra, ale planujesz, widzisz siebie jeszcze na jakichś innych e, galach, czy na razie na Gromdzie?
No. Tak.
Na jakich na przykład? Jakieś propozycje? W nowym roku coś się szykuje?
A jeszcze mnie tu chwyta za moje te skryte jakieś tajemnice i w ogóle jakieś marzenia, skryte tajemnice.
No co? No po to jestem, żeby cię... Nie no, marzenia nie!
No nie, no nie, no.
A chyba, że chcesz powiedzieć, jakie masz marzenia.
A nie, no wiadomo, to sobie też dla siebie. No oczywiście, że e, nie zdradzam, nie zdradzam, nie zdradzam.
Jakie są, jakie są marzenia Tomasza Zadymy? Oprócz tego, żeby zadymiać.
Zadymiać? No nie no, chyba tylko robić zadymę. <laughs> To innego jak zgaśnie kamera. <laughs>
Dobra, Tomaszku, idź sobie oglądaj. Dziękuję bardzo za rozmowę.
A, szybko chcę, żeby zgasła ta kamera. <laughs> Dobra, pa, idę oglądać, mi się walka zaczyna, cześć.